Witam, Nowato sprawdzone, polecone. Przegląd Toshiba Estii 6.
Te temperatury teraz są zabójcze dla pomp,
No takie najgorsze, nie?
bo to te przejścia przez zero,
To najwięcej skrapla.
mnóstwo tych defrostów, no.
Toshiba 6 bez wtrysku z dodatkową grzałką tacy ociekowej i mimo, że to jest naprawdę mała pompka, to w tym budynku, który ma około 170 metrów, ona daje radę, ale dlatego, że jest nieogrzewany garaż. Zasilanie 28, powrót 25, sprężarka 34 Hz, pobór około 3 A. Bardzo płynnie chodzi, bo ten dom jest wykonany zgodnie z tym, co było zapisane w papierach. Zapotrzebowanie na ciepło nie różni się w rzeczywistości od projektowego. Kielichy sprawdzone, separator wyczyszczony. Można powiedzieć, że wszystko w porządku i do zobaczenia za rok. Pozdrawiam, Nowato.pl.